Cześć, witajcie drogie skorpiony. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe od 18 do 24 marca. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. Zapraszam Was do subskrypcji, do komentarzy, jeśli oczywiście z Wami rezonuje. I jak również do czytań indywidualnych. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, jak i Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki. I wedyjski oczywiście. Więc zaczynamy. Z jaką energią wchodzicie w zbliżający się tydzień? Król kielichów, skorpiony. To też wasza energia, chociaż to jest energia też i ryb. Ale no, wodnista energia. Miłość. Skorpiony, miłość, król kielichów, tak. Spełnienie marzeń. Czy to będzie spełnienie marzeń? Budowa nowej stabilizacji lub dwaj faceci, z którymi będziecie mieć do czynienia. No, zbudować coś, coś nowego. No, a wy tutaj jako karta cesarzowej, czyli matka, żona. I tu co jest? Stawianie jakichś granic, tak? Bo tutaj co będzie? Jakaś osoba o takim ognistym, zapalczywym temperamencie. Zobaczymy, co wychodzi naprzeciw. Jeju, dziewiątka pentakli. Czyli co? Stabilizacja, tak? Ale wy macie już to, co już tak już zdobywacie, to, co już do tej pory osiągnęliście i wy na tym <clears throat> zastajecie, że tak powiem. Ale tutaj chyba czas trzeba ruszyć z miejsca, bo tutaj w dziewiątce buław to jest postawienie jasno samemu na siebie, tak? Jasna taka walka, może wy względem miłości, względem uczuć stawiacie przede wszystkim na zadbaniu o własnej stabilizacji finansowej. No i widzicie, w tej historii się pokazuje jasno sądzenie sprawy, wyjście być może z jakiejś iluzji, energia ryb się pokazuje, tak samo <clears throat> jak i, bo to jest odcięcie, załatwianie spraw urzędowo-prawnych, tak, to też rysuje się zodiakalna waga, ale to mogą być sprawy sądowe, papierowe, tak jak i rozwodowe. Tak, do osiągnięcia tej stabilizacji. W tym kierunku będą działania i podejmowane decyzje, wybór drogi, też i konflikt, też i walka, tak, z tym związanego, bo tutaj były jakieś manipulacje, no, pod względem spełnienia marzeń czyichś. <laughs> Zobaczymy, jakie pozytywy. No i widzicie, wy sami tworzycie, tak, wy sami kreujecie. Kreować, bo teraz księżyca przybywa, kreować. Do 25 mamy pełnię.
Na co uważać? Właśnie, uważajcie na pieniążki, tak, żeby nie stracić, trzymać, bo to się Wam może przydać, no. Tym bardziej, jeśli chodzi o sprawy urzędowe, prawne, no, bo to jest pokazane, cesarz i tutaj rozpoczęcie czegoś nowego, tak, rozpoczęcie, wyjście z czegoś nowego, z kimś, do kogoś z przeszłości. Ale tutaj są dwie kobiety, no. Tutaj są dwie kobiety. Po raz kolejny, Jezu. Co te karty? No, tutaj są trzy kobiety. No i wy chyba będziecie tutaj manipulować, co? Będziecie tak chyba kombinować. Będzie czary mary względem uczuć i związków. Tak mi się wydaje, ale zobaczymy. A jednak będziecie czarować jakąś młodą kobietę, która uwielbia przygody, spontaniczność i korzystanie z każdej okazji, która życie przynosi. Tutaj wyjście z energii do bicia, przytłoczenia. Nie budujcie sobie jakichś schematów takich, które nie będą miały urzeczywistnienia. No, ale tutaj tak jest pokazana przede wszystkim Królowa Mieczy. To osoba, która do Was z uczuciami jednak nie wychodzi, lub to jest jakaś prawniczka lub kobieta na stanowisku urzędowym. I tu ona będzie chciała przede wszystkim coś zyskać po jakiejś zdradzie, ruszyć z miejsca, tak? To jest karta siły i ta karta jej siły jej sprzyja. Ona będzie działać w taki nieszablonowy sposób, bo co? Bo nie było równowagi w braniu i w dawaniu. I to po prostu już jest pisane z przeznaczenia. Na czym się skupić jeszcze zobaczymy. Właśnie, na nowym początku. Albo na dzieciach. A może będzie dziecko w drodze lub nowy projekt. Tak, to jest nauka, to są kursy. Przede wszystkim tu jest, jeśli chodzi o miłość i o związki, co pozytywnego. Tutaj jeśli chodzi właśnie o manipulację, o tworzenie, o kreację, afirmujcie, tak, afirmujcie, działajcie. I tu właśnie w tej księżnicy buław uważajcie też, jeśli macie taką osobę koło siebie, bo ta osoba pod względem uczuć i miłości, co ta karta też i pokazuje, z wami nie stworzy. Z wami nie stworzy po prostu stabilnego związku, tak? No, chyba że jak tutaj pokazuje się jeszcze karta głupca, no to i tu księżniczka Pentakli, no to tutaj też jest rozpoczęcie czegoś nowego. Widzicie, ta kobieta jest w ciąży. Ta kobieta jest w ciąży i ona właśnie przez te wasze działania możecie zaliczyć. No, a tutaj jeszcze pokazuje się właśnie karta Królowej Buław. No.
I słońce, rozpoczęcie czegoś nowego. Cesarz, tak. No bo wy być może jesteście mężem. <laughs> Jesteście, odwracajcie sobie energię. Tak, bo to jest królowa buław pokazana, tak. Sąd, królowa kielichów. Czyli tutaj muszą nawet być i trzy kobiety, z którymi być może macie dzieci z poprzedniego związku, tak? I wy wychodzicie w rozpoczęcie czegoś nowego, ale tutaj jest przede wszystkim no, takie działania, że wy chyba pod względem finansów bardziej będziecie w tym kierunku dążyć. A ta kobieta będzie chciała przede wszystkim, lub ta kobieta po prostu darzy was uczuciami i pragnieniami, tak? I do tego jeszcze to jest dziecko. Być może jak pokazujecie się w karcie, ale co tutaj są? Tutaj są tajemnice. No, tajemnice. Czegoś już można było się spodziewać. No i to jest pokazane. Budowanie już z tego, co zebraliście z przeszłości, tak, to co oszczędzaliście, będziecie chcieli po prostu rozpocząć coś nowego, pójść w nowe. A jeśli tym bardziej dowiecie się być może o ciąży, tak, no to jako już taki dojrzały uczuciowo człowiek będziecie chcieli zapewnić stabilizację, dobry byt, tak, i szykować się na to, tylko na co uważać właśnie oszczędzanie pieniędzy, tak, oszczędzanie i też no właśnie długi. Tutaj długi się z przeszłości się odzywają, wam tak powiem, tak, i tu się to do was odezwie. I tu siódemka mieczy, no to jakieś oszustwa, kłamstwa wyjdą na wierzch, tak, półprawda, którymi kogoś karmiliście lub wy byliście karmieni. No i to was chyba tak dobija. To was chyba tak po prostu dobija. Albo tutaj mogą się toczyć jakieś sprawy urzędowe. Jeśli coś robiliście na boku, to to teraz wyjdzie na jaw. Albo jeśli ktoś przeciwko wam coś tam robił na boku, być może wziął bez pozwolenia jakieś pieniądze lub coś działał pod takim kątem, to się to właśnie może wydać. No właśnie, manipulacja pod względem żonglowania opcjami do spełnienia własnych marzeń. I co? I to jest osoba z przeszłości. To jest osoba z przeszłości. No. A to jest żonglowanie właśnie opcjami pod względem nowego początku i żeby spełnić swoje te marzenia. Żeby wyruszyć z miejsca, rozpocząć coś nowego. <laughs> Tak, ale tutaj chyba się to utnie. Tutaj się to utnie, bo tutaj jest przede wszystkim karta diabła pokazuje wybór drogi. Albo tutaj przede wszystkim ta kobieta Z którą walczycie, tak? Z którą walczycie być może o zakończeniu tego związku. Ona będzie chciała rozpocząć coś nowego, jak zakończyć z wami ten związek. I tak też może być. I tak być może, tak? No. A tutaj w tyle czytania u was to jest osoba z przeszłości, tak? 10 kielichów, to osoby być może darzycie tymi uczuciami. Ale co tutaj? No, trzy miecze. Trzy miecze. No. I brak równowagi pod być może wszystkimi względami, jeśli chodzi o wspólne życie. No, widzicie, jak powiedziałam, sprawy sądowe, bo co, bo zdrady. Bo zdrady i manipulacje. No. I wobec tego będzie ten konflikt. Dlaczego? No Jezu, po raz kolejny ten. U wszystkich znaków wodnych to wyszło. Ja nie wiem. Odwrócony rycerz kielichów. Odwrócony rycerz kielichów. No to jest taki człowiek, który pod względem no, uczuć musi wszystkiego doznać pod względem seksualności. To jest perwersja, tak? Różnego rodzaju. Pod tym względem to trójkowe, czwórkowe i co tylko tam ino. <laughs> Tych samych nawet i płci. No ale tutaj co? <clears throat> Ta kobieta się nie podda, ona będzie walczyć tak o swoje. Ta kobieta będzie walczyć o swoje. No i co? I tutaj jest szczęście i radość. I ta kobieta być może wygra z miłością samej do siebie, porzucenie tych toksycznych energii już odejdzie, tak? I rozpoczęcie budowy czegoś nowego. Tak, bo to jest chyba przede wszystkim związane z dziećmi. Z dziećmi i to może być osoba spod znaku raka lub ma taką energię, tak, w horoskopie urodzeniowym. I to przede wszystkim stabilizacja i miłość szykuje się. I to jest właśnie karta cesarzowej, być może waszej partnerki lub z taką kobietą właśnie macie do czynienia, tak? Że ona być może z wami wygra lub wy wygracie, tak? Jeśli to jest wasza energia. No i tak się to kończy. Tak się to kończy, tak. Jest jasno pokazane. To są dzieci, sprawy, tak. To jest stabilizacja, dom, rodzina, wygrana, być może rozpoczęcia spełnienia właśnie własnych planów po zakończeniu tych spraw sądowych, które tutaj zaistnieją. Mogą przyjść do Was wiadomości właśnie pod tym względem w zbliżającym się tygodniu, chociaż te energie są płynne, także to może być po prostu w najbliższym czasie. To też mogą być i sprawy cywilne, nie tylko rozwodowe, nie tylko ten, też mogą być i sprawy cywilne, prawne, tak. Także też i na to zwróćcie uwagę pod względem finansów. Dobrze, dziękuję Wam, Skorpiony, za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań. Pozdrawiam.